Tekst łatwy do czytania powinien być krótki, właściwy, zrozumiały. Masz tekst i jest obrazek. I ten tekst powinien być, żeby był właściwy, krótki, a też powinien być jakiś obrazek taki.
W tekście łatwym do czytania potrzebuję interesującego tematu.
Tekst łatwy do czytania. Każdy człowiek ma prawo do pracy. Co to jest praca? To wykonywanie różnych rzeczy, na przykład pomaganie w sklepie, za co możemy dostawać pieniądze, czyli zarabiać. W Twoim warsztacie terapii zajęciowej jest osoba, która może Ci pomóc w szukaniu pracy, pomoże Ci zrozumieć trudne tematy urzędowe. Może pomóc Ci odpowiedzieć, co potrafisz robić. Rozmowa o pracy jest bardzo ważna. Czasem rozmowa o pracy nazywamy rozmową kwalifikacyjną. W czasie rozmowy kwalifikacyjnej dowiadujemy się, jakie będziesz miał obowiązki, ile pieniędzy dostaniesz za swoją pracę, ile godzin będziesz pracował, gdzie będziesz pracował. Co to jest umowa o pracę? To napisane porozumienie między tobą a osobą, u której będziesz pracował, twoim pracodawcą. Umowa informuje o twoich obowiązkach w pracy, o czasie twojej pracy, o miejscu, w którym będziesz pracował, o pieniądzach, które będziesz zarabiał. Dziękuję.